Zacznę od tego, że powyjmuję wszystkie rzeczy z tej półki, zdejmę pod krokodyla dla dzieciaków, wszystkie elementy, które są nam niepotrzebne do mycia, zdemontuję i zaraz zabieramy się do pracy. Moim patentem na szybkie mycie niektórych rzeczy, tak jak wkładek od półki albo kubeczków na szczoteczki, jest to, że wyjmuję szczoteczki, a te kubki oraz te wkładki od półki wkładam do zmywarki. Myję to za mnie. Jak wszystko usunąłem, <clears throat> przepraszam, z kabiny prysznicowej, mogę się zabrać za spryskiwanie jej płynem do, uwaga, kabin prysznicowych. Całe szkła, armaturę, jak wnętrze mi może nie namaka, jak środek mi czyści wnętrze, <laughs> rozpuszcza kamień i resztki mydła, to tym samym środkiem spryskuję sobie tutaj od zewnątrz. Tam wszędzie, gdzie kamień mógł powstać. I również na chwilę zostawiam. Raz na jakiś czas, teraz tego nie będę robił, należy też wyczyścić te uszczelki. Je się zdejmuje, można, pokażę Wam na jednej. O, w ten sposób je możecie zdjąć i w środku umyć. Natomiast tę muszę już wymienić, ona już do mycia się nie za bardzo nadaje, także będzie wymieniona. Dajemy temu chwilę odpocząć i zaraz będziemy szorować. Do czyszczenia będę używał dwóch narzędzi. Jednym jest gąbka, drugim jest stara szczoteczka. Stara, ale nieużywana oczywiście <laughs> przez nas do zębów, szczoteczka do zębów. W takich miejscach jak to <clears throat> myję to szczoteczką do zębów. Tutaj nie wszystkie te osady zejdą, muszę też wymienić już w niektórych miejscach silikon, ale tam, gdzie strzelaliśmy tym płynem, przejeżdżam szczoteczką. Wszystkie krawędzie dokładnie. Jeżeli gdzieś kamień nie zszedł i te osady nasze nieładne, no to oczywiście trzeba po umyciu powtórzyć drugi raz. Nie trzeba od razu, można za tydzień. Nasz środek myjemy gąbką. Ja ją zawsze nawilżam trochę. I wszystkie te elementy, gdzie spsikaliśmy, chodźcie tutaj. I wszystkie te elementy myjemy. Szyby tak samo. O. Pamiętajcie, żeby to robić zmoczoną trochę gąbką zwilżoną, bo inaczej cały płyn Wam wsiąknie gąbkę, a tak mamy szansę to umyć. I tak samo myję wszystkie szyby. Domycie i rozprowadzenie dokładnie tego środka, no bo większą robotę zrobiła za nas chemia. Wiem, że to niezdrowo i niemodnie, no ale do niektórych powierzchni jednak te chemiczne No, środki czyszczące moim zdaniem lepiej działają. Umyliśmy szyby. Teraz to samo robię ze ścianami. Do ścian jednak, do fug również użyję szczoteczki. Tam, gdzie są jakieś zacieki, tak jak tu, nie wiem, czy widzicie, o, tak jak tutaj, takie były ciemne za moją półką, to je porządnie myję i całe fugi, nie tylko w tych zakamarkach, przeczyszczę szczoteczką. Ściany umyte, fugi umyte szczoteczką, ściany umyte gąbką. To teraz czeka nas moment efektu wow, <laughs> czyli spłukiwanie. Resztę szyb należy umyć, opłukać, będąc w środku. O, jest efekt wow? No moim zdaniem jest. To, co nam pozostało do zrobienia, to umycie, właściwie spłukanie tych rzeczy zewnętrznych, które myliśmy szczoteczką do zębów. Nabieramy do wiadra albo miski wody, bierzemy naszą gąbkę i już Wam pokazuję. I maczając gąbkę w świeżej wodzie czystej, spłukujemy tę pianę z środkiem myjącym. Wymieniłem wodę w misce i powtarzamy czynność, czyli spłukujemy wszystko. To, że podłoga będzie zachlapana, tym się nie przejmujemy, ponieważ zaraz wezmę i tak mopa i całość tutaj przetrę. Te takie czarne elementy, które tu widzimy, już widzicie, już nie są możliwe do doszorowania. Pokażę Wam. O, widzicie tu. Tutaj będę musiał wymienić silikon, czyli go wyciąć i nałożyć nowy. No niestety, raz na parę lat to trzeba zrobić. I to jest mój patent na szybkie mycie kabiny, czyli spryskujemy, przecieramy i właściwie spłukujemy i tyle. Bawimy się szczoteczką do zębów i gąbką. Dziękuję, że ze mną byliście w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych. Cześć!